Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy sklejać FAI M, czyli Ford A i Żorski, wersja M. Słuchajcie, model jest na tyle ciekawy, interesujący, że <laughs> już na świeżo po szlifowaniu postanowiłem, że będę kleił z tego względu, że model nie ma żadnych kołków ustalających, jeśli chodzi o kabiny, więc to będzie ciekawa rozrywka. Tu już jeszcze to jest mniej więcej na razie oszlifowane. Będę to robił później, bo będę pewnie musiał szpachlować. Jak widzicie, zero kołków ustalających. Będzie ciekawie. Będzie ciekawie, bo <laughs> nie wiem, jak się nawet do tego zabrać. Wyobrażacie sobie coś <laughs> takiego? No, wszystko będzie w ręku, będę pewnie się wypaprzę, ale postanowiłem, że to zaraz zrobię, że tylko rzucę okiem. Tak, model będzie bez wnętrza. Bez wnętrza nie mam zamiaru tutaj pchać nic do środka, bo i tak gdybym to wrzucił, i tak by tego by nie było widać, ponieważ tu drzwi bym musiał wycinać, żeby coś tutaj, no, wszystko jest pozamykane, więc sens wrzucania wnętrza jest żaden, a chciałbym po prostu tutaj przeprowadzić tutaj w tym obszarze dzisiaj. Czyli tak jak widzicie, przód, boki, góra, góra i tył. Bez tego na razie tutaj, to będzie w późniejszym etapie, ale że tutaj nie ma co dużo kombinować, bo tak naprawdę jeżeli mi się uda to wszystko ładnie poskładać, to będę zadowolony. Jeżeli mi się nie uda tego ładnie poskładać, to będę niezadowolony. Tak jak powiedziałem, żadnych kołków ustalających, niczego tutaj nie ma. I teraz jakby najlepiej to zrobić? Wow. Ja myślę, że po prostu będę musiał kleić to na oko. Tak, na oko. Zacznę od tego elementu. Ten element ustali mi tutaj ten górny element. Wtedy, znaczy to jest tył zabudowy do boku. Później wrzucam dach i pieczętuję tutaj tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, no myślałem, że to będzie lepiej, że to wszystko będzie fajniej, ładniej. I tutaj instrukcja dla początkujących. Nie zaczynamy od zewnątrz, tylko od wewnątrz.
Smarujemy. Jeszcze patrzę. To samo robimy tutaj, też troszeczkę dam. Jest posmarowane. Składam, ale to kurczę, muszę poczekać troszeczkę, aż przeschnie. Mniej więcej. Może to dobrze widać. Mniej więcej oczywiście. I to jest teraz troszeczkę wyścig z czasem. Znaczy klej aż tak szybko nie schnie, ale mamy ten element. Ale należy pamiętać o tym, że to też mamy chwilkę. Klej nadtrawia. Klej nadtrawia. O, już widzę. Już widzę. Zobaczcie na to. Jest ciekawie. Jest ciekawie, no ale mam nadzieję, że tutaj poprostuję pewne rzeczy. Dobra, mamy. Jest. Tragedii jakiejś jeszcze nie ma, ale widzę, że tutaj jeszcze muszę doszlifować. Teoretycznie wszystko powinno pasować, ale to kurczę, powiem wam, że może być problem i to duży. I jest już problem tutaj z dopasowaniem. Kurczę, no. Tu są takie wycięcia, ale to nie jest to jakoś super. Przesuwam to jeszcze do tyłu. Robię miejsce. Dobra, teraz może będzie dobrze.
Nie wiem, czy to dobrze widać tutaj wszystko. Staram się od wewnątrz to robić. Poszło. Coś tam z tego wychodzi, ale to też już tutaj widzę, klej mam na rękach. Rafhart, masz klej na rękach. <laughs> Dobra, śmichy, chichy. 7 minut. Żeby zmieścić się w limicie czasu. Żeby te filmy nie były zbyt długie i zbyt nudne. I teraz tutaj całą tą stronę dajemy. Ciach. No, już czuję, że dałem za dużo kleju. Mam takie dziwne przeczucie, że za dużo kleju poszło. Ale jest ok, ok. Dobra, słuchajcie. Dociskamy. Wszystko musi być, nie może być jakiś tutaj ostrego szarpania. Naprawdę to wszystko musi być w miarę dopasowane. Ja to już tu też przymierzałem to z 3 razy, ale to nie jesteście w stanie takiej bryły przymierzyć wszystkiego. Więc możecie element do elementu przymierzać i później kleić. Dobra, słuchajcie. Ostatni element. Ostrożnie. Elementy wewnętrzne. By nie upaprać klejem wszystkiego. Ciach. Tak. Mam nadzieję, że to coś widać w ogóle. Dobra, jest. Kurczę, dzisiaj już mi łapy latają za dużo kawy. Ostrość poprosimy.
Słuchajcie, no idealnie na pewno to nie jest. Gdzie jest ostrość tutaj? Idealnie to na pewno nie jest. Znowu mi ostrość ucieka gdzieś. Ale z drugiej strony to była rosyjska maszyna, więc opis historyczny samochodu macie też u mnie na kanale. Czym one się od siebie różniły? No tu jest w miarę doszło, tutaj nie, więc będzie szpachlowanie. Jakże żeby inaczej. Tutaj mamy taką dziurkę fajną. Dobra, słuchajcie, jeszcze wykorzystam moment i przymierzę. <laughs> Tak, coś tutaj, nie? Coś komuś gdzieś. O. Tak to powinno być. Tył fajny będzie. O. I tym pozytywnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Widzicie, że to się wszystko jeszcze rozpada, więc będę musiał tutaj jeszcze powalczyć z klejem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.